A może co inaczej. Jak działają techniki nożne? To, to samo jest ten sam element działania w sensie charakteru. Czyli znowu hop. Tylko że oczywiście ta droga jest, kończy się na biodrach i tu, gdzie, gdzie jakby koniec jest naszej nogi. Prawda? Nie wędrujemy do góry, nie wędrujemy na barki, bo tam to jest zupełnie niepotrzebne. Okay? Ale jakby charakter jest ten sam. Czyli co to znaczy? To znaczy, że hop, tu wyrzucamy biodro, biodro i za biodrem idzie noga. Za biodrem idzie noga. Za biodrem idzie noga. Hop, hop, hop. Okay? Wejście. Oczywiście e, tutaj jest znowu ten element równowagi. I kwestia jest taka, że ten timing, bo to jest bardzo ważne i to będę za chwilę mówił, nie może się odbywać, ja będę dawał przykłady z, jeszcze z innych stron, nie może się odbywać w momencie, ty nie możesz zrobić nic z tą nogą dopóty, dopóki nie jesteś ustabilizowany na drugiej nodze. Nie możesz niczego robić. E, od razu ten temat złapię i pokażę, o co mi chodzi. Okay? Jeżeli jest Zenkutsudachi, to zobacz, Zenkutsudachi najpierw jest ten element tu, teraz masz tu na zero, tu jesteś stabilny, dopiero teraz możesz sobie zrobić technikę. Sam ruch nogą. Często jest tak, że niektórzy chcą tą, ten ruch nogą robić od razu stąd. Od razu z tej pozycji. Z tej pozycji. Gdzie jest to najbardziej widoczne? Najbardziej widoczne to jest na Mikazuki Geri, jak robimy w ten sposób. Tu i chcę zrobić nogą. Nie przesunąłeś ciała, nie zrównoważyłeś go, nie oswobodziłeś nogi, a chcesz zrobić technikę. No? Chcesz zrobić technikę. A w innych przykładach stąd, prawda? Od razu robię, pcham się na technikę. Nie mam punktu, w którym bym mógł być w równowadze. Okay? Timing nogi, sama końcówka, może dopiero ruszyć wtedy, gdy twoje ciało jest zrównoważone. Ale żeby było zrównoważone, jest nieraz ten drobny ułamek, czy to, to drobne dojście do pozycji. Dojście do pozycji, to znaczy stanie na jednej nodze. W równowadze stanie na jednej nodze. Czyli na przykład e, mamy kata Jion i chcemy stąd, stąd zrobić od razu Maigeri, bo chcemy szybko zrobić. A ja mam zrobić tu, dopiero teraz mogę zrobić Maigeri.
Widzicie to? Tu teraz jest Maegeri. Nie wcześniej. Nie wcześniej. Ja nie robię Maegeri z tej, z nie, z pozycji, w której się przewrócę. No. Lub, lub pominę tą pozycję na rzecz rzutu do przodu. Rzutu do przodu. Czyli po prostu albo nie używam tej nogi, czyli hikiashi, ani po prostu nie jestem jeszcze w pozycji. I tak jak mówię, stąd często się przewracam. Kata e, Hangetsu na przykład na końcu jest stąd, nogę musisz tu podejść, pam! I dopiero. Nie wolno ci, pum, dlatego że noga, że pozycja potem pójdzie ta druga do tyłu, to ja już, a to co, ja sobie przecież i tak polecę tam. No. No. Timing techniki. Timing techniki masz wykonać wtedy, dopiero teraz robię możesz. Jak jesteś w równowadze. Pamiętaj, nogę możesz prowadzić sam element techniki nożnej, możesz dopiero wtedy, gdy jesteś w równowadze. Nie wcześniej, nie później, nie inaczej. Ok? Także to jest bardzo ważne. Ale dlatego tutaj jest bardzo mało tego, prawa, lewa, ale też jest, zobaczcie, zanim nie zrobię tego ruchu, ok, on jest prawie że minimalny, to nie mogę, nie powinienem wykonywać techniki z dwóch nóg, jak to mówię. No, no bo jak, z dwóch nóg. Z dwóch nóg. Na jedną nogę technika, na dwie nogi. Na jedną nogę technika, na dwie nogi. Taki jest rytm działania przy technikach nożnych. Dobra? Więc teraz stajemy w Yoidashi, ok? I hop. Tak jak mówię, uwzględniając to, że najpierw musisz przejść troszeczkę, hop, złapać oś nową, ok? I poprowadzić ją i dopiero wtedy technika. Ćwiczymy. Oczywiście to nie...